Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Drodzy czciciele Matki Bożej, którą dzisiaj czcimy jako Królową Polski, jako Panią Jasnogórską. Rzeczywiście można powiedzieć, że spełniają się słowa na naszych oczach proroctwa Izajasza. Chodźcie, wstąpmy na górę, wstąpmy na górę Pana. Góra, która stoi wysoko, ponad pagórki się wzniesie. I można powiedzieć, że przez tyle wieków, bo już ponad 600 lat, wstępujemy na tą górę, na tą świętą górę, na tą jasną górę, gdzie tysiące, a w skali całego roku miliony pielgrzymują, by spojrzeć w jej smutne, porysowane oblicze. Dlaczego potrzeba nam tego pielgrzymowania? Dlaczego nam trzeba iść tam do Matki?
Bo tam czujemy się jak u siebie. Bo tam czujemy się jak w domu. Zaprosiliśmy Jezusa jako naród ponad 1000 lat temu do naszej historii. Można powiedzieć mocniej, historia naszego narodu tak naprawdę zaczyna się od chrztu Polski. A zapraszając Jezusa, tak jak w Kanie Galilejskiej, zaprosiliśmy również Maryję, Jego i naszą Matkę, bo ją otrzymaliśmy w Testamencie Krzyża w Ewangelii. Staliśmy się jej dziećmi. I to ona dba o to, by nie zabrakło nam wina. A wino, jak wiemy, w Starym Testamencie u ludów Starego Przymierza, ale także w tamtym czasie było napojem ludzi wolnych. Niewolnik dostawał do picia wodę. To Maryja ma moc przemieniania człowieka z niewolnika w wolnego. Dlatego potrzebujemy Jasnej Góry, bo potrzebujemy uwierzyć na nowo w człowieka. Potrzebujemy uwierzyć w to, że jesteśmy w stanie być ludźmi wolnymi. Bo tak jak w Sanktuarium Jasnogórskim, można powiedzieć w tym konfesjonale polskim, bo tak określił Jan Paweł II, potrzebujemy zrzucić z siebie ciężary zła, grzechu i potrzebujemy, tak jak Kmicic, stać się Babiniczem, tym, który rozumie swój błąd, rozumie swoje zdrady i chce na nowo żyć inaczej. Ileż takich Babiniczy, ileż takich ludzi odmienionych wraca z Jasnej Góry, z tego konfesjonału narodu. Iluż ludzi powstaje na nowo. Iluż ludzi na nowo wierzy, że nie jest niewolnikiem, ale są ludźmi wolnymi. Przede wszystkim wolnymi od zła. Jak bardzo tę prawdę rozumieli nasi wrogowie, bo przecież kiedy sięgniemy do wspomnień pamiętników, choćby uczestników potopu szwedzkiego, to są oddawane słowa dowódców wojsk szwedzkich, które praktycznie zalały całą Rzeczpospolitą, grabiąc niemiłosiernie, wywożąc do Szwecji cokolwiek w tym narodzie było cennego. I mówili: jeszcze tylko ten kurnik i cała Polska będzie nasza. Tak pogardliwie mówili o sanktuarium jasnogórskim. Jeszcze tylko ten kurnik.
Tymczasem, można powiedzieć, ten zalew potopu zatrzymał się na tym ich kurniku, bo stąd poszedł sygnał, stąd poszła iskra nadziei. I znowu, jakże historia, można powiedzieć, lubi się powtarzać, bo kiedy inny potop zalał naszą ojczyznę, potop hitlerowskich Niemiec, a z drugiej strony sowieckich żołdaków, to generalny gubernator Frank powiedział, że gdyby w Rzeczpospolitej w Polsce zgasły wszystkie światła, to jeszcze pozostanie Jasna Góra, która swym blaskiem oświeca ten naród. I znowu złupili nasz naród co niemiara. Całą potęgę gospodarczą, całą potęgę, można powiedzieć, finansową, mało tego. Przecież wiemy dokładnie, że pierwszymi krokami to było niszczenie inteligencji, niszczenie elity narodu. I to zarówno przez Niemców, jak i przez Sowietów. Bo wiedzieli, że kiedy zabierze się to, co nie jest tylko materialne, ale także to, co jest intelektualne, a wreszcie zabierze się to, co jest duchowe, to wówczas ten naród można właśnie zniewolić, uczynić z tego narodu naród roboli. Dlatego bydlęce wagony do Auschwitz, bydlęce wagony na Sybir, bo człowiek to tylko niewolnik, nie zasługuje na prawa człowieka. I przecież dobrze wiemy, że polityką zarówno Niemiec hitlerowskich, jak i sowieckich było niszczenie Kościoła. Było niszczenie tego, co dla Polaków najbardziej święte. Można Polaka ograbić, można zabrać mu cenne rzeczy, można odebrać mu majątek. Tak jak w obozach koncentracyjnych zabrano ludziom wszystko. Wszystko, co posiadali, wszystko, co mieli, wszystko, co mówiło o im, o jakimś ich statusie materialnym. Ale jeszcze nie było to tak upodleniem, jak kiedy zabrano im człowieczeństwo. Kiedy zabrano im nawet imiona, dając numery, liczby. I wreszcie można było powiedzieć, z tej Jasnej Góry znowu popłynęło światło, iskra nadziei. Bo nawet wówczas ludzie tam pielgrzymowali, bo naród potrzebował uwierzyć, że stanie się na nowo wolny. Skończyła się jedna okupacja, zaczęła się kolejna, tym razem sowiecka, komunistyczna.
I prorocze słowa sługi Bożego, co ja mówię, błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który powiedział, że kiedy przyjdą po ten naród, najpierw przyjdą po Kościół, bo miał świadomość tego, że to właśnie w Kościele broni się prawdy o człowieku, może niekiedy pogubionym, może niekiedy grzesznym, niedoskonałym, ale o człowieku, który jest dzieckiem Boga, który zawsze ma możliwość się nawrócić, zawsze ma możliwość zmiany. Część z Was pamięta jeszcze te represje komunistyczne. Może one nie były tak dotkliwe jak u Sowietów, czy jakby choćby na Czechosłowacji. Ale i u nas przecież mordowano kapłanów, i u nas przecież zamykano kościoły, i u nas przecież wstrzymywano się od mianowania biskupów, utrudniano życie religijne. Przecież to wreszcie komuniści wyrzucili religię ze szkoły. To oni na wzór świąt uroczystości religijnych organizowali różnego rodzaju parady, w których zmuszano do udziału mnóstwo ludzi. Kult jednostki Stalina, a w Polsce Bieruta, Gomułki miał zastąpić kult prawdziwego Boga. I można powiedzieć, ja to dokładnie jeszcze pamiętam, kościoły nabite ludźmi. Wszystkie uroczystości, jakby choćby ta dzisiejsza uroczystość odpustowa, głowa przy głowie, mnóstwo ludzi. Czy był to tylko sposób sprzeciwu wobec komunistów, którzy im bardziej zabraniali, tym bardziej Kościół miał się dobrze? Być może i tak. Być może nie było tam pogłębionej wiary. Być może nie było tam wielkiej świadomości. Może to był bardziej znak sprzeciwu, ale jednocześnie gdzieś podświadoma wiadomość, świadomość, że tutaj człowiek może być wolny, że tu w Kościele można mówić prawdę. Jak bardzo potrzeba nam tego światła Jasnej Góry, jak bardzo potrzeba nam tego wpatrzenia w Maryję, jak bardzo potrzeba nam na nowo uwierzyć w Kościół. I znowu Kościół nie stworzony ze świętych ludzi, ani po tej stronie ołtarza, ani po tamtej stronie ołtarza, po waszej. Jak na nowo nam potrzeba uwierzyć, że tu w Kościele możemy stać się nie niewolnikami, ale dziećmi Boga. Jakże znowu potrzeba nam uwierzyć w człowieka, który jest w stanie porzucić własne zło i stawać się dzieckiem, stawać się synem wolnego, dzieckiem wolnego. Bo tak bardzo często brakuje nam tego wina, tej godności, którą gdzieś zabierają nam na co dzień.
I znowu historia zatacza koło. Walka z religią w szkole, walka z katechezą. Jak mówi tak zwana ministra, nie będą nam panowie biskupi układać siatki zajęć w szkole, tak jak my im nie układamy godziny mszy. Ale przecież nie upominają się o biologię, nie o chemię, nie o język polski, ale zgodnie z konkordatem, umową podpisaną ze Stolicą Apostolską, upominają się o katechezę. I jako katecheta mam tę świadomość, że katecheza jest jedną z nielicznych lekcji, jedną z nielicznych, gdzie możesz usłyszeć nie, tak się nie robi, tak nie wolno, tak nie można. To jest niemoralne. I chyba nie trzeba nikogo przekonywać do tego, że kiedy człowiekowi odbierze się to, co duchowe, to, co nadprzyrodzone, to, co najbardziej święte, to tak naprawdę zrównuje się go ze zwierzęciem. I znowu wystarczy tylko słuchać. Czyż nie dziwią was głosy po lewej stronie, które mówią, że człowiek to tylko zwierzę, człowiek to tylko bydle? Przecież to znowu marksistowska ideologia, która później skończyła się obozami Auschwitz, bydlęcymi wagonami. Zabierz człowiekowi Boga, a co z niego zostanie? Jeśli nie zwierzę. Biologia powie, zwierzę rozumne, ale tylko zwierzę. Przecież nikogo nie trzeba przekonywać, że nowa ofensywa znowu uderza w Kościół. Zgadza się, Kościół, który nie jest święty. Co prawda wyolbrzymiano aferę pedofilską, pomyślano, że w ten sposób Kościół zniszczą, tak jak zresztą zniszczono go w Irlandii, gdzie ludzie rzeczywiście i niestety, trzeba uczciwie powiedzieć, na skutek prawdziwych wydarzeń odeszli od Kościoła. Ale był to początek, bo zaraz potem wprowadzono aborcję na życzenie, wprowadzono przygotowanie do eutanazji, związki homoseksualne zrównano z małżeństwami, nadano prawo adopcji, adopcji dzieci. To tylko początek. Trzeba najpierw zniszczyć tą siłę, która pewnie jako jedyna ma odwagę jeszcze powiedzieć nie. Mówią o funduszu kościelnym, ale czemuż nie mówią o tym, że ten fundusz dotyka ponad 100, prawie 200 różnych wyznań, związków wyznaniowych w Polsce. I nieprawdą jest, że biskupi trzymają się kasy, aby tylko tego funduszu nie zlikwidować.
Bo pierwszymi, którzy protestują, to są Żydzi, prawosławni, protestanci, których jest zdecydowanie mniej i dla nich odpis podatkowy równałby się często brakiem funduszy, bo mają zbyt mało wiernych. I to tu jest główny problem likwidacji tego funduszu. A poza tym, czy komuniści oddali wszystko, co zagrabili? Czy rzeczywiście stała się sprawiedliwość dziejowa? Trzeba nam szeroko otwierać oczy. Trzeba nam nie wyłączać myślenia, nie wyłączać rozumu, bo to nie chodzi o to, by ograbić Kościół czy naród znowu z tego, co materialne. Biedny Kościół był zawsze kościołem prężnym. Biedny Kościół był zawsze kościołem żywotnym. Pewnie, że trzeba pieniędzy i każdy z nas o tym wie, ale każdy z nas pewnie też przyzna rację, że gdy jest ich za dużo, to człowiek głupieje. Tak jak jest w wielu rodzinach. O co się pokłóciły wasze dzieci czy wasze wnuki, jak nie o majątki i spadki. Co tak bardzo człowieka oddala od tego, co duchowe? To kiedy człowiek żyje jak zwierzę. Je, pije, bawi się, korzysta z życia, ale kiedy nie klęka. I walka, jeżeli dzisiaj idzie, a idzie, to idzie walką o człowieka. Idzie walką o to, co dla człowieka jest najświętsze, co jest najbardziej duchowe, co najbardziej wewnętrzne. I chociaż mogą nas łupić materialnie i mogą nas łupić takimi czy innymi ustawami, to jednak, jeżeli nie dobiorą się do naszego ducha, to jeszcze jesteśmy ludźmi wolnymi. Sęk w tym, że młode pokolenie, mam takie wrażenie, już tego ducha nie ma. Już tego ducha gdzieś zatraciło. Już tego ducha nie czuje. Bo przecież tak mało młodych w drodze na Jasną Górę, tak mało młodych w drodze do duchowego rozwoju, na mszy świętej, przy spowiedzi. Bo skąd młodzi mają brać przykład, jeśli bardzo często nie mają go również w rodzinie? Fala hejtu, fala nienawiści wobec tego, co święte, wobec tego, co religijne, zalewa naszą ojczyznę. I nie są to słowa na wyrost. Nawet nie wiecie, jak bardzo dzieciaki w podstawówce potrafią śmiać się z tych, które chodzą na katechezę. Może jeszcze nie w Międzyrzecu, nie w Siedlcach, ale w Warszawie, w Gdańsku, we Wrocławiu, w Polsce A, tej bardziej wykształconej z większych miast, bardziej inteligentnej.
Ale również i tutaj, w Białej Podlaskiej, i nie tylko zresztą, zdarzały się przypadki hejtu, nienawiści, złości, złośliwości wobec tych, którzy na katechezę chcą chodzić. Ta walka idzie na śmierć o życie. Jeśli zgaśnie w nas to, co duchowe, jeśli zgaśnie w nas to, co najbardziej święte, to może żyć będziemy. Ale co to za życie? Niech Maryja Jasnogórska wyprasza nam moc do tej walki. Walkę nie tylko o naszego ducha, o nasze przemiany, o nasze zmienianie się przy konfesjonałach, ale także o walkę, da siłę do walki o ten naród, by był to naród ludzi wolnych, a nie sługusów, a nie skolonizowany naród, który nadaje się tylko do zbierania szparagów. Amen.